Kim byś był, gdybyś nie został piłkarzem?
Strażakiem.
Ulubiona twoja pozycja na boisku?
Środkowy pomocnik.
Piłkarski idol?
Messi.
Ulubiona zagraniczna drużyna?
Barcelona.
Ulubione jedzenie?
Makaron.
Z czym?
Z pesto.
Ulubiony utwór muzyczny?
Kizo Dolce Vita.
Tańczę w koszuli pod muzykę latino.
Ulubione miejsce na wakacje?
Cypr.
Ulubiony kolor?
Niebieski.
Ulubione ciasto?
Sernik.
Z rodzynkami czy bez?
Bez.
Ulubiona aplikacja w telefonie?
Spotify.
Ulubiony sport poza piłką?
Nie mam, tylko piłka.
Ulubiony gatunek muzyczny?
Hip-hop.
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć.
Ulubione zajęcie w wolnym czasie?
Odpoczynek z rodziną.
Ulubione składniki na pizzy?
Salami.
Najfajniejsze piłkarskie wspomnienie?
Awans do Ekstraklasy.
Najlepszy piłkarz, z jakim grałeś w jednej drużynie?
Robert Jasz.
Z czym kojarzy Ci się Bielsko-Biała?
Z wyciągami i z górami.
Pierwszy piłkarz, jaki przychodzi Ci do głowy, gdy słyszysz TS Podbeskidzie?
Michał Janota.
Najlepszy kumpel z szatni?
Osi.
Okej. Gdybyś mógł wybrać dowolną osobę, żyjącą lub nie, z którą mógłbyś się spotkać, kto by to był?
Moja babcia.